Hej, witajcie w pierwszym odcinku szóstej trzydzieści. Witam was bardzo serdecznie i dziś przedstawię wam jeden ważny moment uchwycony na live. Jeżeli chcielibyście więcej tego typu nagrań, to strzelcie łapką w górę oraz zachęcam was do zasubskrybowania mojego ko-, kanału i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Tajemniczy mężczyzna. Mężczyzna o niku Reckful podczas spaceru ulicami Japonii nieźle najadł się strachu. W pewnym momencie podczas prowadzenia transmisji zorientował się, że jest śledzony przez jakiegoś faceta w masce, który cały czas podąża tam, gdzie streamer. Czat sugerował, że jest to jakiś psychopata, człowiek japońskiej mafii lub osoba, która zwyczajnie kojarzy mężczyznę. W pewnym momencie Reckful zdecydował się zacząć uciekać. Co stało się później? Zobaczcie sami.
Do I do I run? All the lights are red right now. I'm running. Fuck, man! You know me? Why did you do that? Come on, man.
I'm sorry.
That was fucked up.
I mean, you, you seem pretty scared. I was like,
No, because the chat made me scared, you know, it wasn't me.
Yeah, that was the plan.
You look really fucking scary.